Cześć, z tej strony Jarek Włodek ze sklepu internetowego juchcik kropka p l. W dzisiejszym filmie porozmawiamy trochę o niciach. Nici, które są dostępne w naszym sklepie, są to nici do szycia ręcznego. Każda z nich, chociaż jedna jest, o jednej troszkę więcej jeszcze powiem. I są to nici plecione. Każda z tych nici to plecionka poliestrowa. Nie są to nici skręcane. Sprawia to, że łatwiej się nimi szyje i też fajnie się układają. Mamy trzy rodzaje nici. Nici Combi, nici Slam i nici, które pojawiły się tam kilka miesięcy u nas temu, są to nici Ritza Tiger. Zaczniemy może od najczęściej używanych nici, czyli nici Slam. Występują one w trzech grubościach: zero przecinek osiem milimetra, jeden milimetr i jeden przecinek dwa milimetra. E, oczywiście są różne warianty kolorystyczne, e, jest w czym wybierać. E, jeżeli chodzi o, o te nici, one są stosunkowo płaskie, e, plecione i one są woskowane. E, to, że ta nić jest woskowana, sprawia nam, e, że ona potem będzie lepiej się nią szyje, wygodniej i ona też estetycznie potem wygląda. Różnica między nicią zero przecinek osiem milimetra a jeden przecinek dwa milimetra, no to jest już naprawdę, naprawdę spora różnica. Do czego możemy używać tych grubości nici? zero przecinek osiem milimetra możemy stosować jako taką uniwersalną grubość praktycznie do wszystkiego. Możemy nią zszyć portfel, możemy z nią szyć torebkę, możemy z nią, nią uszyć, możemy nią uszyć jakąś pochwę, jakąś sakwę. Jeżeli miałbym korzystać do końca swojego życia tylko i wyłącznie z jednej grubości nici, pewnie byłoby to zero przecinek osiem. Mamy też nici jeden milimetr. No one są, one są oczywiście szersze. Do czego to możemy używać? No tutaj już raczej portfela z jedynki bym nie szył. Paska do zegarka też nie.
Natomiast jakąś torebkę jak najbardziej. Wszędzie tam, gdzie, gdzie mamy bardziej masywny projekt, możemy zastosować właśnie grubszą nić. No bo wiadomo, że im grubsza skóra, im, im ten projekt bardziej masywny, tym cienka nić będzie się tam bardziej gubić i no nie będzie to jakoś najlepiej wyglądać. No i ta sama zasada jest, jeżeli chodzi o, o, o nić jeden przecinek dwa milimetra. No tutaj to już naprawdę, naprawdę duże projekty. Albo wasza wizja artystyczna, gdzie, gdzie tak szeroka nić będzie Wam po prostu fajnie pasować. Jeżeli chodzi o wytrzymałość tych nici, jeżeli boicie się, że na przykład ta nić zero przecinek osiem ona nie wytrzyma, to spokojnie ona naprawdę bardzo dużo wytrzyma. Standardowo nici zero przecinek cztery milimetra nie przerwiecie w rękach, bo, bo są to naprawdę bardzo, bardzo mocne nici. O, owszem, no ta jeden przecinek dwa będzie mocniejsza od, od zero przecinek cztery czy tam zero przecinek osiem. Natomiast jest to już ten poziom jak gdyby wytrzymałości, że on spokojnie wystarczy z, pod względem wytrzymałości z nici zero przecinek cztery milimetra czy tam zero przecinek osiem, to spokojnie, naprawdę bardzo, jest to bardzo mocna nić i spokojnie wystarczy na, na uszycie nawet takich bardziej wymagających rzeczy, ale oczywiście, jeżeli chcecie, możecie to wzmacniać. Jak dla mnie grubość nici jest bardziej kwestią estetyki i do dodania odpowiedniej grubości do samego projektu. No ale skoro już powiedziałem o tych niciach e, cieńszych, przejdźmy może sobie właśnie do nici kombi. Nici kombi są ciekawe pod tym względem, że one są bardziej okrągłe i one są też mniej woskowane, półwoskowane. E, mogą być używane również e, zarówno do szycia ręcznego, jak i do szycia maszynowego. Dlatego one właśnie nie są, e, nie są aż tak, e, tak woskowane. E, no one nie są tak płaskie jak nici, jak nici kombi, czy na przykład nici Ritza. Są bardziej takie okrągłe w przekroju. No i u nas w sklepie są w grubościach zero przecinek cztery milimetra i zero przecinek sześć milimetra. Do czego używamy tak cienkich nici? Nić zero przecinek sześć spokojnie możemy szyć do, używać do drobnej galanterii, czy to właśnie jakieś Jakieś portfele, okładki na, na jakieś tam dokumenty, paski do zegarków. Na paski do zegarków też fajnie, na takie bardziej drobne, eleganckie, też fajnie wygląda nić zero przecinek cztery. Spokojnie możemy jej tutaj używać, ona naprawdę jest bardzo mocna. Więc nie musimy się bać o to, że, że ona się nam gdzieś przerwie, że weźmiemy, że ona nie wytrzyma. Jeżeli zrobimy dobrze szew tą nicią, to naprawdę, naprawdę będzie to pancerne. Tak więc tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o nici Combi. I mamy jeszcze nici, tą, nie powiem, że nowość, ale produkt, który tam e, ostatnio gdzieś wprowadzaliśmy. E, jest to nić Ritza Tiger. E, My to posiadamy w grubości, tą nić posiadamy w grubościach zero przecinek sześć, zero przecinek osiem i jeden milimetr. Jest tam kilka wariantów kolorystycznych. Są to nici lepszej jakości, przede wszystkim od nici Combi. Są one płaskie, woskowane. One są bardziej płaskie od, od nici Slam. Bardzo popularny gdzieś tam u zachodnich leatherworkerów. Standardowo są około gdzieś tam trzech razy droższy, jeżeli chodzi o, o te nici Combi, od nici Slam czy od nici Combi. Natomiast jest to koszt w okolicy tam szesnastu złotych za dwadzieścia pięć metrów, więc po, poniżej gdzieś tam złotówki za metr. Jeżeli robimy jakiś fajny projekt, gdzie ta nić rzeczywiście będzie widoczna i potem gdyby też cenimy ten projekt na, na odpowiednią, na odpowiednią kwotę, wydaje mi się, że warto tam dołożyć na przykład dwa złote czy tam trzy złote do nici po to, żeby, żeby to lepiej wyglądało. A szyje się naprawdę fajnie i, i no, te efekty są lepsze. Natomiast jeżeli gdzieś tam ten, jest to szew wewnętrzny, nie zależy nam na niej aż tak bardzo, no to pewnie użyłbym tutaj slamu i, i, i gdzieś tam zaoszczędził też dodatkowych parę złotych. Jak mówię, mamy je w grubości zero przecinek sześć milimetra, zero przecinek osiem milimetra i jeden milimetr. No tutaj zasada jest ta sama, one są bardzo wytrzymałe, więc spokojnie możemy używać cieńszej z nich, ale jeżeli chcemy, żeby użyć raz gdzieś tam wizualnie, że bardziej nam będzie pasował ten e, jakaś tam grubsza, no to, to mamy też tutaj wybór.
To właściwie tyle, jeżeli chodzi o nici. Różnice między nimi, no to tak jak mówiłem, kwestia woskowania, kwestia tego, która z tych nici jest bardziej płaska, która się lepiej gdzieś tam układa. Dość częste jest to, że osoby, które zaczynają swoją przygodę ze skórą i chcą zrobić coś wytrzymałego, no trochę rzucają się na te grube, na te grube nici. Jedynka, jeden przecinek dwa milimetra, bo nie do końca zawierzają, że tamte cieńsze są odpowiednio wytrzymałe. Więc jeżeli się zastanawiasz nad tym, czy użyć grubszej czy cieńszej nici i się nad tym zastanawiasz, to moim zdaniem lepiej wybierz cieńszą nić. Zwykle, zwykle to lepiej wygląda. Przynajmniej ten zakres od zero przecinek sześć do, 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 do zero przecinek osiem to jest taki, który możesz naprawdę spokojnie w, e, używać. A jeżeli zastanawiasz się nad zakupem jednej nici, bo nie chcesz inwestować i jedna grubość ci wystarczy, moim zdaniem użyj e, nici zero przecinek osiem milimetra i będzie Pan zadowolony. To chyba wszystko, co chciałem powiedzieć. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się mocno. Dziękuję za to, że nas oglądacie. Do zobaczenia. Cześć.